Wielokrotnie w listach pojawia się troska naszego Założyciela o współbraci przeżywających kryzys powołania. Listy Wincentego, które prezentujemy po raz pierwszy na wystawie w muzeum, na pewno są okazją do poznania jeszcze lepiej naszego założyciela, jego troski, bo bardzo mu zależało na naszej ojczyźnie, na tym, żeby właśnie zgromadzenie, które przecież było bardzo młodą wspólnotą, mogło także na naszych ziemiach głosić dobrą nowinę. Zapraszamy w nasze progi w najbliższych dniach, dokładnie mówiąc od dwudziestego siódmego stycznia do dwudziestego szóstego lutego. Najlepszy kontakt to mailowy albo telefoniczny. Serdecznie zapraszam.